Nikt cię nie pyta, czy uprawiasz sport, czy nie uprawiasz. Musisz pogodzić pływanie z zajęciami.
Za czasów Billa Rose'a by nie wyszedł, bo by trafił na furtkę zamkniętą na klucz. Wyjazdy do Ameryki tak, jak najbardziej.
Suchy Tor Broadcast. Zarażamy tylko pasją.
Pa-bam! Dobry wieczór, panie Stefanie.
Dobry wieczór. No, możemy wejść na bardziej towarzyską formę.
Daniel, Maciej, Stefan, <laughs> witamy po krótkiej przerwie. Jak forma, jak życie, jak program, słuchaj.
Tak.
Jak ci się podoba nasz broadcast dla pływaków, o pływakach i o pływaniu?
No śledzę od pewnego czasu z dużym zainteresowaniem. Włączyłem się, powiem szczerze, kilka tygodni temu i uważam, że jest to strzał w dziesiątkę. Będzie okazja, żeby powiedzieć tutaj o pewnych sprawach, które się nigdzie nie ukazują i właściwie rzadko o nich słychać. Także mam nadzieję, że nawet jak ten tor już się zamoczy, to w dalszym ciągu będzie okazja, żeby o pływaniu rozmawiać na Runforestie.
Mam nadzieję, że nie będziemy musieli zmienić nazwy na Mokry Tor Broadcast, <laughs> ale póki co mamy Suchy Tor Broadcast. Postawiłeś tezę, że amerykańskie uczelnie zabijają te marzenia polskich pływaków o igrzyskach, o medalach, o mistrzostwach świata. Rozumiem, że słuchałeś ostatnio naszych wywiadów i z ekspertami, i z gwiazdami ze Stanów.
Tak.
Masz swoje uwagi. Powiedz mi, dlaczego tak uważasz?
No cóż, to bardzo łatwo tą tezę obronić, aczkolwiek ja jestem z pokolenia, które już od dawna siedzi w pływaniu i pamiętam czasy Artura Wojdata i miałem przyjemność też trenować Bartka Kizierowskiego przez pewien czas, kiedy on był na studiach właśnie w Stanach. Sam miałem przyjemność zwiedzić amerykański Uniwersytet Południowej Kalifornii. Oprowadzał mnie po nim, no, można powiedzieć, legendarny trener Mark Schubert i uważam, że ta uczelnia, że uczelnie amerykańskie to jest po prostu coś, co jest, można powiedzieć, spełnieniem marzeń każdego człowieka. To nie jest spełnienie marzeń tylko naszych pływaków, a nasi pływacy dzięki temu, że pływają, mają szansę, że rzeczywiście ten sen spełniać. Tylko jest tutaj małe, małe ale. Bo tak jak za czasów Artura Wojdata i Rafała Szukały i Bartka Kizierowskiego, wyjazdy Polaków na studia do Ameryki były, można powiedzieć, pod ścisłą kontrolą Polskiego Związku Pływackiego. Ten okres, w którym, można powiedzieć, uczelnia czy klub uczelniany przestaje działać, a staje się to po finałowych zawodach amerykańskiej tej ligi NCAA, ci zawodnicy byli, że tak powiem, zaopiekowani przez związek w taki sposób, że mieli umożliwione trenowanie w dalszym ciągu.
No właśnie.
No teraz, jak wygląda system pracy na takiej uczelni? Tam jest 144 dni treningowych do tak zwanego tam sezonu regularnego. 140 dni treningowych, po 20 godzin w tygodniu możliwości takie daje uczelnia. To jest od 1990 roku taki przepis, że 20 godzin w tygodniowo student może trenować. To nie dotyczy tylko basenu, to dotyczy wszystkiego, siłowni i tak dalej. Oni nauczyli się dobrze radzić w tych 20 godzinach. Ja też myślę, że to nie jest coś, co po prostu zabiłoby pływanie. Natomiast zawody te główne kończą się w końcu marca. Zawodnik do zakończenia roku akademickiego ma możliwość, ma zgodę na 8 godzin treningów w tygodniu. Taki jest przepis. Czyli
Czyli uważasz,
od końca marca właściwie przestaje trenować. Zawodnicy, no, tacy, którzy mają gdzieś możliwości trenowania blisko domu i tak blisko miejsca zamieszkania, swojego klubu macierzystego, do którego zresztą po zakończeniu roku akademickiego wracają i w tych głównych zawodach oni nie startują przeważnie jako zawodnicy klubów uczelnianych, tylko swoich klubów macierzystych, więc tam mają możliwości trenowania i uczenia się, a potem zdania tych egzaminów. Tak między innymi było na przykład z Bartkiem, który wracał na trochę do Mission Viejo, Uniwersytetu Berkeley i potem jechał, zdawał egzaminy i przylatywał do Polski.
Dobra, słuchaj, to muszę ci teraz przerwać, i zadać ci bardzo ważne pytanie.
Tak. Tak.
Powiedz, bo mówisz o dosyć odległych czasach. Ja sobie poszukałem trochę statystyki i chciałem cię zapytać, ile talentów w ostatnich 10 latach naszych z potencjałem olimpijskim, Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy wyjechało, wyleciało do Stanów i tam zaprzepaściło swój talent.
Tak. Tego nie możemy do końca powiedzieć, ze względu na to, że wyjeżdżali zawodnicy po prostu, znaczy to się stało bardzo powszechne, tak bym powiedział. Ja teraz nie rzucę tak jak z rękawa <laughs> nazwiskami, którzy zaprzepaścili talenty, natomiast uważam, że to co jest najważniejsze, to zawodnik w tej chwili polski, który trenuje jeszcze i ma zamiar trenować po zdaniu matury, bardziej jego bodźcem do tego trenowania jest wyjazd na studia niż na zdobywanie medali olimpijskich.
Dobra. Mhm. To na...
Taką tezę postawię.
I słuchaj, to jest...
Natomiast rzeczywiście Nie oferuje naszym pływakom nic, jeśli chodzi o zapewnienie przyszłości, takiej przyszłości dorosłej. I to trzeba tutaj, może to jest dobry moment, żeby pierwszy raz głośno o tym powiedzieć. Ja sam jak dzieci namawiam do pływania, to mam takie gdzieś tam wewnętrzne sumienie mi gryzie, bo nie jestem w stanie powiedzieć rodzicom, no dobrze, a co mu to pływanie da?
Stefan, to natychmiast wchodzę ci w słowo.
Mówię krew, pot i łzy i wszyscy myślą, że to żart.
Za chwilę oddam głos Maćkowi, bo na pewno ma kilka bardziej merytorycznych pytań.
Słucham.
Natychmiast wejdę ci w słowo. Być może źle sformułowałeś tezę. To nie amerykańskie uczelnie niszczą talent i marzenia, tylko nasz system, który nie zapewnia opieki po studiach tam, nie zapewnia dalszej kariery takim zawodnikom, pozostawia ich samym sobie tak naprawdę. I ci chłopcy, te dziewczęta zdobywają świetne wykształcenie i prawdopodobnie nie widzą zainteresowania swoją osobą i wracają do normalnego życia. Może tu jest problem.
Tak, myślę, że to jest podstawowy problem. Być może by się nie zgodził ktoś, bo powiedziałby, no tak, to przecież mamy uczelnię, startują zawodnicy, mamy uczelnię wychowania fizycznego i tak dalej. No dobrze, ja mam zawodnika, który jest wybitnie zdolny i jest najlepszym uczniem w szkole. I teraz ja wiem, że to będzie dylemat, jak on za 2 lata będzie kończył szkołę podstawową, co zrobić dalej?
No właśnie.
Do jakiego liceum się udać, jak trenować, a jeśli to liceum nawet tak,
To jest dylemat wielu zawodników, dzieci. To jest dylemat właśnie na tym etapie właśnie szkolenia.
i myśl, to jest nawet odpowiedź na to pytanie, które było zadane chwilę temu Sławkowi Kuczce, dlaczego nie mamy żabkarzy. Żabkarze to są dorośli ludzie, to są dorośli, silni mężczyźni. Zwykle sukcesy w żabce odnoszą zawodnicy, którzy są dobrze po dwudziestce, znaczy są po dwudziestce, mają już zakończony system, że tak powiem, wzrostu mięśni, wyćwiczoną doskonale technikę. Na technice też przegrywamy straszliwie, jeśli chodzi o żabkę. Natomiast u nas już tych żabkarzy nie ma. Dlaczego? Dlatego, że ich po prostu nie ma, nie trenują.
Nie ma, bo po prostu ich nie ma. Widzisz, znajdujemy chyba klucz całego problemu, bo to nie jest problem ani uniwersytetów amerykańskich i ich systemu szkoleniowego, który się różni od naszego. Ja specjalnie to postudiowałem sobie. Czytałem też fragmenty książki Dawida Tatarczyka, Zrozumieć pływanie. Zaraz zacytuję tutaj parę fragmentów.
Mhm.
To, co powiedziałeś, no studia w Stanach kończy się w wieku.
To zazdroszczę.
Niedługo ta książka się ukaże, będziemy mogli ją sobie poczytać wszyscy razem. Jesteśmy patronem medialnym jako Runforest tej książki. Maćku, ja ci oddaję twój głos. Jakie ty masz obserwacje? Jakie masz pytania do Stefana?
Powiem tak, Po pierwsze, to nie jest reguła, że żabkarze muszą być po 20, żeby osiągać sukcesy. Najlepszym przykładem tego był Daniel Gyurta, który zdobył wicemistrzostwo olimpijskie jako nastolatek. Był jeszcze za młody, żeby startować w Mistrzostwach Europy Juniorów. Nie był dopuszczony nawet do Mistrzostw Europy Juniorów. Musiał poczekać, żeby został dopuszczony do tych zawodów, a już mógł się pochwalić medalem olimpijskim. Oczywiście to był fenomen i jest to jakaś tam jednostka. Ktoś powie, że wyjątek potwierdzający regułę. Adam Peaty też jako nastolatek święcił już sukcesy. Do tego zmierzam. Wydaje mi się, że dylemat zawodnika, o którym ty powiedziałeś, nie powinien stanowić żadnego problemu. To nie powinien być w ogóle dylemat, bo my sami, jako system, nazwijmy to tak, kiedy wydaje nam się, że pomagamy zawodnikom, to im utrudniamy, bo w takich Stanach Zjednoczonych, o których mówimy, nie ma czegoś takiego jak uczelnie sportowe, czyli tam nie ma tak, że ktoś idzie na AWF i ma łatwiej, bo jest dobrym sportowcem. Tam musisz skończyć normalną szkołę średnią, czy prywatną, czy państwową i musisz pogodzić pływanie z lekcjami. Idziesz na uniwersytet, gdzie też nikt cię nie pyta, czy uprawiasz sport, czy nie uprawiasz. Musisz pogodzić pływanie z zajęciami. A to, że my stajemy przed wyborem, jak mamy lat 15, czy iść do szkoły mistrzostwa sportowego, a potem czy iść na Akademię Wychowania Fizycznego, to sami tym pływakom zamykamy prawie wszystkie drogi, bo co robi 90% tych zawodników po skończeniu takich studiów? No jest instruktorem albo trenerem pływania, ci nieco bardziej ambitniejsi wybierają jakieś inne drogi. Natomiast Stany Zjednoczone, poza tym, że kuszą jakąś egzotyką i na pewno pozwalają trochę poszerzyć horyzonty, no to przede wszystkim otwierają możliwości, jakich tutaj nikt nie zapewnia zawodnikom. I stąd taki masowy wysyp tych zawodników polskich w Stanach Zjednoczonych, bo oni po skończeniu dobrej uczelni, nawet jeżeli nie chcą dalej pływać, oczywiście to też jest złożony temat, bo to nie jest tak, że zawodnik, który ma predyspozycję do tego, czy rokuje nawet do medali olimpijskich, że on od tak sobie podejmuje decyzję, dobra, jadę do Stanów. To też są trudne decyzje. Natomiast jest wielu zawodników, którzy myślą tymi kategoriami. Okej, może jestem niezły jak na polskie warunki, stać mnie, no powiedzmy, na miejsce w pierwszej dziesiątce na świecie. No ale z bycia w pierwszej dziesiątce, bycia dziesiątym zawodnikiem na świecie, pływak nie ma nic. Więc jeżeli on, będąc dziesiątym, czy nawet 40., czy setnym zawodnikiem na świecie, ma możliwość uzyskania stypendium na świetnej uczelni, zdobycia świetnego wykształcenia i dzięki temu zdobycia super zawodu, to z tego po prostu korzysta i tak jest moje zdanie.
Oczywiście w 1997 roku, to było bardzo dawno, to już bardzo dawno temu, miałem przyjemność być w Mission Viejo i właśnie przy okazji obejrzeć też tą uczelnię amerykańską. Ja powiem wam, że już wtedy zazdrościłem, bo szkoła amerykańska jest zupełnie inna niż szkoła polska.
To w ogóle jest, nie wiem, no trudno to nawet porównać z edukacją, która się w ogóle tutaj dzieje. I to, co Maciek mówi, to jest 100% racji. Co różni pływanie amerykańskie od polskiego? Różni, że tam jest po prostu niewiarygodna dyscyplina. Dyscyplina, bym powiedział, wojskowa. Są nauczeni tej dyscypliny od najmłodszych lat. W Mission Viejo basen jest otoczony płotem, takim normalnie płot metalowy. I trener w momencie zaczynania treningu zamyka drzwi, furtkę na klucz. To jest basen otoczony. Nie obiekt, tylko basen. Także to, co Artur Wojdat mówił, że wyszedł na siku i tam Terry Stoddard go potem skrzyczał, to za czasów Billa Rose'a by nie wyszedł, bo by trafił na furtkę zamkniętą na klucz. Po prostu nawet tego im nie wolno. Oni są tak uczeni, więc oni na tych uczelniach też się znakomicie radzą jako sportowcy. Ja doskonale wiedziałem i od dawna wiedziałem, że, bo przecież mówię, jak trenowałem z Bartkiem, to tam uczelnia była na pierwszym miejscu, wiadomo. Natomiast ta uczelnia była zupełnie inna. Ja miałem jeszcze wyobrażenia uczelni, którą sam kończyłem.
Stefan, wejdę ci w słowo natychmiast. Wejdę ci natychmiast w słowo.
Tak.
Być może my rozmawiamy o problemie, którego nie ma, bo być może, wiesz, nieprzystawalność naszego systemu edukacji, systemu kształcenia sportowców nijak się ma do amerykańskiego. Ja zacytuję Dawida Tatarczyka, który w książce pisze tak, że amerykański model sportowy opiera się na pobudzaniu organicznej konkurencji między zawodnikami, dlatego jest ich tak wielu. A polski system jest zupełnie odwrotny. Nasz system zbudowany jest na założeniach elitarnych, czyli taki system, który zaniża konkurencję, bo tylko w kształci elitę, a nie zajmuje się słabszymi zawodnikami. I być może tu jest problem, że nie ma konkurencji.
To ja bym powiedział tak. Z jednej strony jest to problem, a z drugiej strony jest to coś, czego na przykład polski zawodnik w Ameryce nie dostanie. I tutaj powołam się na wypowiedź Pawła Wołkowa, właśnie z Suchego Toru, sprzed 2 tygodni, czyli stuprocentowe oddanie się trenera zawodnikowi.
Mhm.
Zauważmy, że większość sukcesów, jakie były odniesione w polskim pływaniu, mówię o tych sukcesach międzynarodowych, to były sukcesy duetów, trener-zawodnik albo trener dwóch zawodników. I to były największe, największe sukcesy. Tam był jeden moment taki, że rzeczywiście Paweł Słomiński próbował zorganizować większą grupę. Ta próba nie wypadła najlepiej na przestrzeni czasu, tak można powiedzieć. Nie dało się tego utrzymać.
Dobrze.
No dobrze, ale jakby próba czasu tutaj jest istotna moim zdaniem i ten system, o którym ty mówisz, czyli trener-zawodnik, w pewnym momencie przestał się sprawdzać po prostu, bo jak spojrzymy, kiedy polscy zawodnicy naprawdę odnosili sukcesy, no to w ostatnich latach na palcach jednej ręki, a więc to się przestało sprawdzać.
Natomiast to jest... Tak. Mhm.
Świat też pracuje już trochę inaczej, więc może my też przestańmy się na tym skupiać i szukajmy jakichś podpowiedzi czy wskazówek u tych lepszych.
Dokładnie. Chciałem to zapytać. <laughs>
Ameryki w Polsce nie zrobimy, nie ma szans.
Ale absolutnie jakby porównywanie w ogóle Polski do Stanów Zjednoczonych pod kątem pływania jest bezsensowne po prostu, nazwijmy to po imieniu, jest bezsensowne. My się powinniśmy porównywać do krajów, gdzie ta liczba seniorów, nazwijmy to, jest zbliżona.
Mhm.
Natomiast my jak na kraj, w którym no, bardzo dużo dzieci uprawia ten sport, to mamy bardzo, bardzo słabe wyniki. No, ktoś powiedział piramida, ja bym tego nie nazwał piramidą, tylko to jest trochę jak taki beret z antenką, bo nie wiem, dziesięcioletnich czy 11-letnich mamy tysiące, natomiast seniorów na poziomie kwalifikacji na Mistrzostwa Świata czy Igrzyska Olimpijskie mamy garstkę.
Idealnie, tak. W pewnym momencie ten trening, a trening pływacki jest treningiem naprawdę morderczym i bardzo wymagającym. Pływanie jest sportem tak zazdrosnym o wszystko, o każdą minutę. W pewnym momencie głównie rodzice zadają sobie pytanie, to nie zawodnicy zadają sobie pytanie, zawodnicy przychodzi zniechęcenie, można powiedzieć. To zniechęcenie, słyszeliście Artura Wojdata, on nigdy nie lubił pływać, tak? Nie lubił trenować.
No właśnie.
Uwielbiał rywalizować z zawody, tak? Byłem świadkiem kilku jego startów i wiem, jak on na zawodach się czuł, jak takie zwierzę prawdziwe. Że rzeczywiście my przegrywamy z naszym systemem edukacji, nasze pływanie. Przegrywamy tym, że słabe są kluby, które nie mają swoich obiektów. Nie możemy sobie ustalać dowolnie godzin treningowych, tak jakbyśmy chcieli. Nie możemy tego pogodzić z pójściem zawodnika do normalnego liceum, bo nie możemy się zmieścić, bo od 15 obiekt sprzedaje godziny już po cenach komercyjnych.
Właśnie.
I takie mamy warunki.
Stefan, i dokładnie.
Ale to tutaj błąd popełniliśmy na poziomie już stawiania hipotezy, tak?
Stefan, ja się...
Bo jakby to, czego Daniel zaczął, to trudno winić chęć wyjazdu do USA, czy jakby to, co proponują Stany Zjednoczone i przypisywać Stanom Zjednoczonym to, że tracimy szansę na olimpijskie sukcesy, bo wydaje mi się, że problem tkwi zupełnie...
Dokładnie.
Mhm. Ja bym, jeśli mogę taką podsumować, takim jednym zdaniem, które ja widzę.
Wyjazdy do Ameryki tak, jak najbardziej, ale nie zostawiajmy tych zawodników samych sobie. Niech będzie ktoś u nas, kto tych zawodników będzie miał pod kontrolą i będzie pilnował, że zawodnik, który odnosi sukcesy podczas zawodów uniwersyteckich na jardach, niech te sukcesy się zaczną przenosić nawet po 2-3 latach, niech się zaczną przenosić na sukcesy międzynarodowe jako reprezentacja Polski.
Dokładnie. Stefan, no mu powiedziałeś święte słowa i my dokładnie z Maćkiem jesteśmy tego samego zdania. Nie wińmy Ameryki, że jest taka, jaka jest, no bo w Rio chyba zdeklasowali z tego, co pamiętam, wszystkich, a Joseph Schooling wygrał z Phelpsem i był bodajże na drugim albo na trzecim roku w swojej uczelni. Tak jak miał prawo do treningu, tak jak na nasze talenty, a Phelpsa pokonał, więc takie jest moje zdanie i ja się cieszę, że się w tym zgadzamy i powinniśmy postawić odwrotną tezę. Być może Otylia Jędrzejczak, nasza wybitna, nasza najbardziej znana pływaczka, powinna stworzyć taki program. Prowadzi fundację, być może powinniśmy o tym z Otylią porozmawiać, żeby tymi pływakami po karierze w Stanach zaopiekować się tutaj i zdobywać medale.
Jak najbardziej. No to chodzi o to, żebyśmy... Czasem wyjeżdżają zawodnicy, których my tutaj nie zauważamy, a którzy gdzieś tam rozkwitają, jakby to powiedzieć, na tych uczelniach. Odnoszą fantastyczne sukcesy na jardach, ale już są tak wtopieni w tą drużynę, że nawet nie myślą o tym, żeby wracać, bo często nie mają gdzie wracać.
Też wydaje mi się, że wpływ na takie postrzeganie, że zawodnicy, którzy mają szansę na sukcesy na najwyższym poziomie, wyjeżdżają i przez to tracą te szanse, moim zdaniem wynika trochę z tego, że wyjeżdżają często zawodnicy, którzy są u szczytu swoich możliwości, bo system nasz często prowadzi do nadmiernej eksploatacji w młodym wieku i to nastawienie na wyniki wynika trochę z tego, że taki jest system rozliczania za sport, czy klubów, czy szkół i tak dalej, i tak dalej. No to jest problem złożony. Trenerzy są rozliczani z wyników nastoletnich dzieci, za to, no tam nie wiem, najpierw w mieście, potem w województwie, potem w okręgu i potem na skalę ogólnopolską. Każdy chce wyników tu i teraz, nieważne ile dziecko ma lat, nieważne co się z nim stanie za 2 lata, tak? I jak ktoś ma lat 19, ma organizm tak wyeksploatowany i tak mało podatny na nowe bodźce treningowe, bo trenerzy wykorzystali już wszystko, co mieli do dyspozycji, że często wyjeżdżając przykładowo do Stanów, choć nie tylko, ten zawodnik nie ma już w zasadzie szans, żeby się rozwijać, bo to, co tam jest wprowadzane dopiero 19-20-letnim zawodnikom, on już to miał 3 lata temu. Tutaj też tkwi moim zdaniem problem, aczkolwiek to jest, myślę, na osobną dyskusję.
No tak, i dwa lata wcześniej trenował 30 godzin w tygodniu, a nie 20, tak jak ma na uczelni.
Panowie, panowie, ja podsumuję to legendarnym stwierdzeniem. Trening zabija talent, a my jako Suchy Tor Broadcast musimy zrobić wszystko, żeby do tego nie doszło i wspierać naszych zawodowców w tym, żeby osiągali największe laury. No tak, takie jest moje zdanie i to jest takie podsumowanie naszego spotkania w tym temacie. Co o tym sądzicie?
No ja myślę, że trening nie zabija. Mądry trening rozwija <laughs> zawodników.
No to było przekorne.
Musimy się uczyć od najlepszych. Można dużo rzeczy znaleźć i rzeczywiście i wprowadzać nowe rzeczy i dopasowywać nasz system krajowy do tego, co się dzieje na świecie, do systemu startów. Widać teraz, że pływanie zaczyna funkcjonować podobnie jak na przykład lekkoatletyka, gdzie zawodnik musi trzymać formę przez dłuższy czas, nie być w formie na jeden start. To wszystko jest ważne. Ważne, a przy tym ważne jest nie zabić w zawodniku radości z tego, że trenuje.
I tym optymistycznym akcentem zamykamy tę dyskusję. Cieszę się, że udało nam się o tym porozmawiać. Cieszę się, że sobie pewne sprawy po męsku wyjaśniliśmy. Problem leży gdzie indziej, teza powinna być inaczej sformułowana. Cieszę się, Stefan, że powiedziałeś nam, jak to wygląda od strony zawodowca. Jesteś zawodowcem, który na co dzień pracuje z pływakami, więc my mamy naszą wiedzę i będziemy robić wszystko, żeby to dalej poszło w świat.
No, powiem szczerze, stoję przed tym dylematem niedługo. Mam nadzieję, że mam zawodników, którzy są jeszcze za młodzi, żeby wyjeżdżać do Stanów.
O.
Rozmawiałem z ich rodzicami na ten temat, bo wiem, że to jest no, duża, duża zachęta. Tak, natomiast no, mamy ambicje, na razie trzymamy się naszych planów, które mają nas doprowadzić tutaj za moimi plecami. Mamy operę w Paryżu. Chcielibyśmy ją zobaczyć na własne oczy.
Bardzo Ci dziękujemy za udział w Suchy Tor Broadcast. Mam nadzieję, że nie ostatni.
Dziękuję bardzo. Z przyjemnością, jeśli będzie taka okazja, to wezmę udział.
Do zobaczenia.
Wielkie dzięki, bardzo Ci dziękujemy.
Dziękuję.
I bardzo się cieszę, że się pożegnaliśmy ze Stefanem optymistycznie, Maćku. Ta nadzieja jest, nasi zawodowcy trenują, te medale trzeba zdobywać. No w ostatnim dziesięcioleciu troszkę nam to nie wychodziło. Amerykanie znowu tym swoim systemem załatwili właściwie cały świat, no nie tylko nas, ale...
Kwestia Amerykanów, bo zobacz, że do Stanów wyjeżdżają najlepsi zawodnicy z całego świata. To nie jest tak, przyjeżdżają tam Polacy i sobie radzą albo sobie nie radzą.
Dokładnie.
Stefan zwrócił uwagę na jedną istotną rzecz, że są zawodnicy, których my tutaj nie zauważamy, oni wyjeżdżają i tam rozkwitają, bo to są właśnie często tacy zawodnicy, którzy nie są w tej elitarnej grupie w danym klubie czy pod okiem danego trenera, <clears throat> czyli nie ma tego, o czym mówiłeś, tej wady polskiego systemu, o której pisał też Dawid w książce. <clears throat> I oni, jak się okazuje, później wciąż podatni na nowe bodźce, wciąż pragnieni nowych doświadczeń i wciąż cieszący się tym pływaniem, potrafią się rozwijać także w wieku lat dwudziestu kilku. Tak? To nie jest tak, pływanie się zmieniło, o tym rozmawialiśmy już zdaje się z Arturem Wojdatem, to nie jest tak, że jak ktoś ma lat 20, to jest emerytem, teraz <laughs> i starsi letni zawodnicy sobie doskonale radzą na tych najważniejszych imprezach.
Dokładnie.
Suchy Tor Broadcast. Zarażamy tylko pasją. Kwarantanna. Słuchaj w iTunes, Spotify i Spreaker.